I fizycy opanowali bardzo skomplikowany proces, że wmontowali mu pamięć. On ma wmontowany pamięć, memory form, pamięć kształtu. On pamięta ten kształt. Ja bym mógł kazać mu pamiętać co innego, serduszko, gwiazdki, on pamięta N. Ja na waszych oczach pognę to. Niszczę to N, tak pokręcę, że w żadnym wypadku nie będzie to N. Tutaj nie widać, bo tu ciemno jest, ale ja wam włożę do białego naczynka. Widzicie wszyscy, że jest pogięty.
No tak.
Prawda? To nie jest N. Ja go kładę tu, nie będę się już dotykał do niego. Ale jak dotrę do jego pamięci bez dotykania, to on przyjmie kształt literki N, który ma w pamięci. Żeby nie wiem, jak go ktoś pogiął. I są trzy drogi, ale dwie są za trudne, bo to dzieci małe są, to nie da rady. Jedną wam pokażę. Mianowicie teoria mówi, teoria yy, taka, że histereza temperaturowa pamięć dlatego stopy jest pięćdziesiąt stopni na dole, a bardzo tam paręset na górze. Przekrocz pięćdziesiąt będziesz w pamięci, a on wtedy zrobi to, co ma w pamięci, czyli ten kształt N przyjmie. A nie przekraczaj górnej, bo zniszczysz tą pamięć. No to popatrzcie, ja, no w dłoni to mam za mało, bo to jest trzydzieści parę, w powietrzu to w ogóle to jest ze dwadzieścia.
No tak.
To nie da rady, ale jak wezmę gorącą wodę, ja biorę bardzo gorącą, ona ma z osiemdziesiąt stopni, więc rączki na mnie układajcie. To zobaczcie, ja wlewam gorącą wodę i patrzcie na waszych oczach. Widzisz? Żeby nie wiem jak go, jak go pogiął.